Witam Was w tym duchu oddawania hołdu Chrystusowi Królowi w nurcie stojących przed nami zapowiadanych rekolekcji, które mają sprawić i zesłać na Was łaskę uzdrowienia i łaskę uwolnienia. Poprzez tegoroczne rekolekcje chcę dokonać w waszych sercach procesu, którego nazywam dedemonizację, czyli oddiabelizowanie świata, oczyszczenie waszego umysłu, abyście przejrzeli, kto jest waszym królem. Abyście później nie mówili na sądzie ostatecznym: Panie, gdzie Ty byłeś? Myśmy widzieli, myśmy słyszeli. Będę prosił Boga, aby mnie i wam dał łaskę uwolnienia z uwięzi naszego umysłu. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi ukochani, na tym naszym wieczornym, modlitewnym spotkaniu w darze Mszy Świętej. Nawet sobie nie zdajecie sprawy z tego, jak dziś aktualne są słowa proroka Jana Chrzciciela. Nawracajcie się, blisko jest Królestwo Niebieskie. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jaka bitwa o to Królestwo dokonuje się dzisiaj na ziemi. Jak szatan wypuścił wszystkie zastępy z czeluści, aby wystąpiły przeciwko niebu. Ale i niebo posłało swoje niezliczone legiony na ziemi.
Nawet sobie nie zdajecie sprawy, co jest zgotowane ziemi poprzez zaślepienie człowieka, który zamiast wzrok ukierować na Chrystusa Króla i Jemu oddawać hołd w darze Sanctissimum, oddaje pokłon szatanowi i jemu służy. Bym mógł zrealizować tą przedstawioną wizję bitwy o Królestwo Boże, pozwólcie, że teraz na wstępie tego kazania ucieknę się po ratunek do nieba i będę prosił niebiosa, by nam pomogły. Najpierw przywołuję Ducha Świętego i modlitwą płomienną świętego Ludwika Grimontfont modlę się o dobrych kapłanów, o przebudzenie świętego Ducha kapłanów polskich. Jest to już ostatni relikt, bastion zachowany jeszcze w pewnym monolicie w kulturze chrześcijańskiej Europy. Stąd wołam, potrzeba, abyś Duchu Święty ze świata i w świecie powołał zgromadzenie, zbiorowisko doborowe, znakomite grono wybranych. Spośród tych wilków potrzeba, abyś zebrał grono baranków pokoju, poczet czystych gołębic i orłów królewskich spośród tylu kruków, rój pszczół miodnych z pomiędzy tylu trutni, stado jeleni z pomiędzy żółwi, zastępy mężnych lwów z pomiędzy zastraszonych szaraków. O Panie, zbierz nas i połącz, aby wszystka chwała oddana została Twemu świętemu i potężnemu imieniowi. W drugiej modlitwie uciekam się do Michała Archanioła. Przywołuję go i błagam o pomoc. Kiedy dwa tygodnie temu byłem w Bydgoszczy, prosiłem o dziesiątki legionów aniołów, jego sług, żołnierzy. Dziś go proszę, aby mi na Kutno posłał setki legionów, by otoczyły kordonem pierścienia miasto Kutno, by przez, trzy dni, przez te cztery dni rekolekcji szatan nie miał wpływu na to miasto i na was.
Stąd też egzorcyzmem papieża Leona trzynastego modlę się o pomoc Michała Archanioła i przyzywam go. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw zasadzkom i niegodziwości złego ducha bądź naszą ochroną. Niech Bóg go zgromi, pokornie o to prosimy. A Ty, o wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne złe duchy, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, z pomocą boską strąć do piekła. Święty Michale Archaniele, hetmanie wojsk naszego Pana Jezusa Chrystusa, módl się za nami. W dalszym ciągu trwam na modlitwie i przywołuję teraz do pomocy wszystkich tu obecnych aniołów stróżów. Ilu was tu jest obecnych w tej świątyni, tylu tu jest aniołów stróżów. Jakże byłeś szczęśliwy, Franciszku Salezy, święty, kiedy mówiąc do ludu, Pan z wami, Bóg dał ci błogą wizję i obok każdego wiernego widziałeś stojącego anioła stróża. Przywołuję waszego hetmana, hetmana polowego, czyli anioła stróża waszej parafii. W dniu powstawania tej parafii Pan Bóg naznaczył was, wam tego opiekuna. W dzienniczku siostra Faustyna pięknie opisuje, że przy powstawaniu każdej parafii parafia otrzymuje specjalnego obrońcę. Jestem prawie w środku Polski, na pograniczu Mazowsza i Wielkopolski. Przywołuję anioła stróża Polski. Każdy naród na świecie ma naznaczonego przez Boga swego anioła stróża. To jest nasz hetman wielki koronny. Niech on nas poprowadzi do tej walki rekolekcyjnej. Proszę wymienionych aniołów, aby pomogli mi nagiąć was umysł, by wam powyłączali telewizory, internety, komputery na ten czas, by wam potargali gazety, by wam nakłonili umysł na inną drogę myślenia, by usuwali przeszkody, bo ich będzie dziesiątki w tych dniach, byście mi tu ochotnie przychodzili i ze mną próbowali odkrywać te tajemnice, tajemnice, tajemnicze drogi do Chrystusa Króla.
Dlatego też, jeśli wierzycie w orędownictwo aniołów stróżów i ich opiekę nad wami, no to się teraz ze mną na głos wszyscy módlcie, mówiąc: Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze przy pomocy. Strzeż duszę ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.